Widzę, że znalazłeś se dupeczkę. Mało tego, ożeniłeś się z nią. <laughs> Pokażę ci teraz, chodź. Nie bój się, nie bój się.
Nie widać, okej? W tym momencie widać. Dobra, dobra, dobra.
Słyszałem, halo. No kur...
Gdzie jesteś?
No w domu podałem ci SMS-em adres, podbijaj.
Dobra. Dobra, bez kamerki. Bez kamerki będzie lepiej. Zobaczycie.
Udzielić nam...
Brawo! Kurwa, brawo! Brawo, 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 brawo! Świetnie, świetnie, świetnie! Każdy się bawi, tak? Super było na ślubie, super! Super! <laughs> Bawmy się wszyscy w takim razie! Bawmy się wszyscy! Widzę, że znalazłeś se <laughs> dupeczkę. Mało tego, ożeniłeś się z nią. <laughs> Mało tego! Nie zostałem zaproszony na pierdolony ślub! Hej, czekaj, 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 czekaj! Mało tego, ja nawet nie wiedziałem, że ty masz w ogóle jakąkolwiek dupeczkę.
Oh.
Nie wtrącaj się, Lafiryndo. Chcesz mi coś o tym powiedzieć? Ha? Powiedziałem, kurwa, nie wtrącaj się.
Słuchaj, nie, no chciałem coś ci o tym powiedzieć.
W takim razie słucham.
Kurwo, zostawiłeś mnie dla tego frejera Pentagona, z którym się miał ustawić pod stokrotką. Ćwiczysz? Mam nadzieję, że ćwiczysz, bo jak ci wpierdoli Pentagon, to cię wszyscy zostawią. Rozumiesz?
Tak? Tak, tego mi życzysz, tak?
Jebie ci Pentagon! Pentagon ci wpierdoli.
Zamknij się! Nie mów tak!
Pentagon ci wpierdoli, rozumiesz?
Słuchaj mnie, Ruro! Słuchaj mnie, Ruro! Nie wpierdoli mi żaden Pentagon! Nie wpierdoli mi! Dobra, odbijmy od tematu. Kim ta suka jest? Ha?
Nie suka, tylko suka.
A.
Kim jest ta Lafirynda, gadaj!
Jaka Lafirynda to jest moja kobieta życia. O czym ty wygadujesz?
Kobieta życia, tak. Ja już znałem takie, kurwa, kobiety życia. Miałem, kurwa, wiele kobiet życia, tak. <laughs> Suzy Rivers, kurwa, jakaś, kurwa, kurwa, inna suka. Kurwa, Suzy Rivers, kurwa. Ja już, słuchaj, ja już się na takich kobietkach przejechałem. Widzę, że ty jesteś zaślepiony. Przecież zobacz, co ona na siebie nałożyła. Ślub jest, a ta co?
Ona ma złamany kręgosłup, kurwa, ona ma złamany
W mie takiej, kurwa, sukieneczce lata, że jakby ją zobaczył sam i by była w parku, to wiesz, co bym zrobił?
kręgosłup.
Wiesz, co bym zrobił? Wiesz, co bym zrobił, co?
W dupę.
Mało tego, bym jeszcze ją później, a na koniec, rozumiesz?
A.
A, wiem, też bym ją kurwa, ale to moja kobieta.
Słuchaj mnie, Chmielarz, powiem ci to. Powiem ci to jako twój dawny brat. Ożeniłeś się z kur... Ożeniłeś się z kur...
Przepraszam bardzo?
Nie wtrącaj się, Lafiryn, to powiedziałem!
Jak to się nie wtrącę? Dlaczego ksiądz mnie obraża? Diamond. Nie, ale uspokój.
Strzelisz do mnie, tak? Au! Jebany naoglądał się Petera Parkera i teraz napierdala! Kurwa, w głowy, z dupy!
Zróbmy to najgorzej. Zróbmy to najgorzej.
Pierdol się! Ożeniłeś się z kurwa. Mogliśmy ją ruchać we dwoje, ale wolałeś do mnie strzelić. Jako kurwa mój brat, powinieneś się podzielić. Chodź się podzielić. Lizać cipeczkę tylko. Tylko jedną cipeczkę. Ja bym chciał tylko polizać.
A
<laughs> Wstań na chwilę. Wstań na chwilę.
na rękach się podnoszę.
Słuchaj, możemy kurwa po prostu podrapać się po plecach.
Tak.
Jasne, to podrapę się po plecach.
Ej, co jest, kurwa?
Fajne, fajne. A czy pani jest niepełnosprawna?
Drapałem ją tylko po plecach, to było tyle.
Czy pani jest niepełnosprawna?
Tak.
Świetnie, usiądzie pani na mnie dupą?
Nie.
Dlaczego?
To jest mój mąż, proszę pana. Kim pan jest w ogóle? To miał być ksiądz, a to jest jakiś zwyrol i psychol.
Ja nie wiem, to się wszystko popierdoliło.
Skąd ty go wytrzasnąłeś?
Ja nie wiem.
Dobra, słuchaj, wieź mnie do szpitala, wieź mnie...
Jak to nie wie?
Nie z tobą gadam, wieź mnie do szpitala, zrobimy to w dwóch.
Nie, przegiąłeś. Spóźniłeś się najpierw, kurwa, jako ksiądz na wesele. To po pierwsze, spóźniłeś. Po drugie, kurwa, myślałem, że ci mogę zaufać. Przeprowadziłem cię tutaj i miałeś też tam prywatny, kurwa...
Pociąg.
Jebany maszynista. Nawet on to ogląda. No ale zresztą, miałeś dać tam, kurwa, po prostu zwykły <laughs> ślub do chuja. A żeś przyszedł i też, kurwa, to chuja, nie, nic nie dałeś od ciebie. Maszynista to nawet boli. Zabolało go, ma.
No co mam ci powiedzieć, miałem swoje obowiązki.
No dobrze, no, mogłeś tu przyjść i odpokutować, to żeś przyszedł i zacząłeś wyzywać moją żonę.
Nie było mnie.
Pojebało cię.
Dobrze wiesz, że pisałem.
Ale ja wiem, ja ci nie mam nic za złe, tylko żeś przyszedł teraz i zaczął mnie wyzywać na moją żonę.
Słuchaj, myślałem, że ożeniłeś się z porządną kobietą. Cieszyłem się, że w końcu ci się układa. Ale ja nie wiedziałem, że ty będziesz się żenił z kurwą.
A dlaczego mówisz na mnie, że jestem kurwą?
Zamknij mordę!
Nie, to ty zamknij mordę!
Słuchaj mnie, koleżanko.
Podrabiany księdzu!
Słuchaj mnie, koleżanko. A może ci wypierdolić po prostu, tak? Może ci wyjebać.
Teraz to ja cię mogę wyjebać na martwiaka, ty kurwo, bo ty leżysz w tym momencie.
Lubisz jebać na martwiaka? Możemy się nieraz przejść jakoś radeczka, kurwa. Na cmentarzu.
Więc nie podskakuj, bo zostałam żoną gangstera, rozumiesz to?
Lubię wampirzycę. Frajera, nie gangstera.
Frajerem to jesteś ty.
A ty żadną żoną nie jesteś, tylko pierdoloną oszustką.
Jestem żoną mafii, pierdoloną żoną mafii.
Czekaj, czekaj, co ty kurwa powiedziałeś teraz? Że kim kurwa jestem?
To co słyszałeś? Przed tobą pan i pani Smith.
<laughs> Jestem. <laughs>
Dobra, wracając.
Ach, kurwa. Dlaczego to zrobiłaś, co? Dlaczego akurat z nim? Miałaś tyle osób do wyboru, a wybrałaś jego. Dlaczego?
Jak tyle osób? Nic o mnie nie wiesz.
Wiem o tobie zbyt wiele.
Skąd? Skąd takie pomówienia? No tłumacz się.
Wstań, dziewczę. Wstań.
Nie mogę.
Wstań, dziewczę, proszę cię, wstań.
Nie mogę wstać.
Dlaczego?
Mam uszkodzony kręgosłup i nie czuję moich nóg.
Zajebioza. W takim razie nie wstaniesz. Szkoda.
Nie.
A może zaśpiewałabyś mi piosenkę?
Nie.
Śpiewaj, kurwa.
Nic dla ciebie nie zrobię.
Śpiewaj, kurwa.
Nie.
Słuchaj, mamy mało czasu. Fajnie by było, jakbyś jednak <laughs> zanuciła mi coś.
Nie.
No dobrze. W takim razie nie pozostaje mi nic innego.
Co to za klip? MASLE rozjebał klawiaturę? No nieźle.
Ech, dobra, koniec tej farsy. Zawieziecie mnie teraz do szpitala. Zawieziecie mnie teraz do szpitala, a ja więcej wam się kurwa na oczy nie pokażę. Nie będę takimi jak wy siedział. Jesteście obrzydliwi. Jest insynuowanie ciągle. Ach, stosunku płciowego. Nad wyraz pokazywanie, eskalacja tego wszystkiego, takie...
Posłuchaj mnie w tym momencie.
Daj mi skończyć, dziewczynę. Daj mi skończyć te pokazywanie takie kurwa, jacy to wy nie jesteście teraz szczęśliwi. Jak to wy się nie pierdolić. Obrzydliwe to jest. To jest obrzydliwe. A twoi rodzice powinni się o tym dowiedzieć. Twoi rodzice powinni się o tym dowiedzieć, że córka pierwsze co robi po ślubie, to idzie na jakąś melinę. I publicznie, bo ja jestem tutaj, więc to jest publiczne, daję dupy.
Nie żyję.
To chuj im w dupę.
Mocne słowa.
Co wy myślicie, że ja będę się z wami pierdolił?
Mocne słowa jak na zmarłego księdza.
Zmarłego księdza. Nie jestem żadnym księdzem. Pomyliłaś mnie chyba z Benem Blackiem. <laughs> Ja jestem Pietruszka.
<gasps> Pietruszka?
Pietruszka.
To ty, gnoju, próbowałeś mnie zgwałcić.
<laughs> Co?
To?
Co? Co?
Tak! Na jachcie! Tamtej nocy!
Zabierz mnie stąd, Diamond, zabierz mnie stąd.
To ty!
Nie zabiorę ci teraz stąd. Nie zabiorę ci teraz stąd.
Nie, nie, to nie ja. Ja nie wiem, o co chodzi.
To ty mnie goniłeś, torturowałeś i chciałeś mnie zgwałcić. Chciałeś wmawiać mi, że jestem niby twoją córką? Co to ma być? Diamond, kogo ty tu przyprowadziłeś?
Nic nie zrobiłem, no. Nic nie zrobiłem.
No nic nie zrobiłeś, bo uciekłam.
Nie ma nikogo za mną? Zapiszę to. Nie ma nikogo za mną? Dobra, wiesz, że to są mocne pomówienia, dziewczyno? Wiesz, że to są mocne pomówienia, kurwa?
To jest prawda. To jest prawda.
To nie jest prawda.
I mam świadków.
Dobra, byłaś na obdukcji?
Po co obdukcja, jak powiedziałam, że uciekłam?
Dotknąłem cię? Dotknąłem cię?
Uciekłam.
Czy cię dotknąłem, kurwa? Czy cię dotknąłem?
Uciekłam przed tobą.
Co ty, majty chcesz mi przybić, kurwa?
Uderzyłeś mnie.
Majty, wiesz co z takimi kurwa robią na rękach, kurwa ty.
Uderzyłeś mnie.
Majty, chcesz mi przybić? Weź się kurwa hamuj, z taką gadką.
Słuchaj, Zwyrolu, uderzyłeś mnie i chciałeś mnie skrzywdzić, ale jesteś starym dziadem, który się wtedy zesrał prosto w pieluchę i uciekłam przed tobą.
Jeżeli bym cię chciał skrzywdzić, to pewnie bym to zrobił. Jeżeli bym cię chciał skrzywdzić, to pewnie bym to zrobił, tyle ci powiem.
Nie.
Ja cię dziewczyno, jestem kurwa przed tobą na każdym kroku, rozumiesz?
Diamond, ja nie chcę tu być.
Dobra, słuchaj, kurwa, dajesz nam dupy teraz dwóm.
Ew.
W dwóch się będziemy ruchać. To się pierdol, Diamond.
Aj, kochana, skarba.
Pierdol się. Ziomale ponad lale, ale ty tego nie rozumiesz. Wyjebane mam was. Chuj wam w dupę.
Wyjebane, a co mam cały czas z tobą walić towar, kurwa? Myślisz, że na mnie koń pojebało? Ile można wpierdalać towar i chlać do chuja?
Mieliśmy plany. Mieliśmy plany.
Nie, nie mieliśmy żadnych planów. Ty masz plany na Pentagon, a ja nie.
Mieliśmy zamieszkać na Sandy. Mieliśmy zamieszkać na Sandy. Nienawidzę cię.
Świetna akcja roleplayowa.
Masz Aria. Czekaj, czekaj, czekaj.
Co pan robi?
Masz Aria.
Dziękuję.
Masz do mnie.
Co pan robi?
Czerwony kapturek. Miło mi cię poznać. Jestem Pietruszka.
Co tam?
Masz.
Halo, proszę pana?
Dziękuję.
Jestem Pietruszka. Miło mi cię poznać, czerwony kapturku.
Ciara!
Miło.
Co? Dziadu, ile zarabiasz?
Masz jako.
A nie było mnie słychać. Czemu mnie nie słychać? Halo?
<laughs> Się tu zlękłam.
Halo?
Ja pierdzielę.
Halo? Słychać mnie?
No.
O, <laughs> wracając.
Co jest? No i mu kopa sprzedał, a teraz nawet nie mogę.
Słuchaj mnie, czerwony kapturku, miło mi się poznać. Jestem Pietruszka.
Jak? Przepraszam?
Pietruszka.
Cześć, Pietruszka.
Ja jestem
Co porabiasz tutaj, co? Samiutka byłaś na
głuchy?
korytarzu, byłaś samiutka naszego, co?
Halo, Aria.
No.
Nie wtrącaj się!
Jestem głuchy?
Nie słyszę, co mówisz?
Byłaś taka samiutka, co?
Aha.
Ta samiutka byłaś taka samiutka, sama potrzebowałaś chyba pomocy, co? Widziałem, że potrzebujesz pomocy. Zachodziło to minucie, taka samiutka byłaś, co? <laughs> Śmiej się, razem ze mną.
Halo!
<laughs> Zamknij mordę!
Słychać mnie?
Tak.
Śmiej się razem ze mną, co? <laughs> Śmiej się, kurwa, ze mną, proszę. Śmiej się, śmiej się.
A co, smutno ci, jak się nie będę śmiała?
<laughs>
Tylko dobra, chodź, jedziemy.
Pierdolę.
O co ci chodzi, czerwony kapturku?
Kto ma jechać?
Czy chciałabyś może przejść się ze mną? Pokazałbym ci coś. Chodź, chodź ze mną, pokażę ci coś. <laughs> Pokażę ci coś, chodź. Nie bój się, nie bój się, podejdź. Podejdź, proszę cię, kurwa. Podejdź do mnie, dziewczyno. W takim razie, Ario, uważaj, bo ja tu wrócę. Pierdol się.
Czy mam pieniądze? Nie mam. Potrzebuję pieniędzy. Przebita opona. Chujowo. W takim razie. Odnowimy kontakty.
Beatrice.
Halo?
Beatrice. Od naszego ostatniego spotkania trochę się u mnie zmieniło.
Halo? Halo?
Halo! Halo!
Boże, czy ty znowu będziesz mnie prześladował?
Zjebane. Słuchaj, o co to kurwa chodzi? O co to kurwa chodzi?
Halo?
Dzień dobry. Słuchaj, od naszego ostatniego spotkania troszkę się zmieniło.
Nie rób sobie ze mnie żartu.
Nie robię se kurwa żartów!
To nie jest wcale zabawne.
Halo! Ja pierdolę! To za jebana szmata! Ach, kurwa! Nic to kurwa nie wyjdzie! Dobra, zrobimy to inaczej. Nie słychać mnie w gierce? Dlaczego kurwa nie słychać mnie w gierce? <laughs> Kurwa mać, no. Ej, a ja miałem czat jeszcze włączony, ale chujowo. Nie powinien być czat włączony, czemu mi nie powiedzieli? Dobra, słuchajcie. Będzie się dla pisikari pucował, ja nie będę się dla nikogo pucował, kurwa. Nie będę się dla nikogo pucował. Dobra, włączamy kamerkę.
Co?
Gówno, kurwa. Nie mam, kurwa, naprawdę humoru. Zostaw mnie. Jeszcze raz, co? Nieważne. Słuchaj, Beatrice, a czy teraz mnie słyszysz? Świetnie. Dlaczego się boisz, dziewczyno? Mnie?
Nie, ja się ciebie nie boję nigdy w życiu.
<laughs> Świetnie.
<laughs>
Czy ja ci kiedykolwiek zrobiłem krzywdę?
Chciałeś mnie oblać wrzątkiem?
A, ja pierdolę. Weźmy tego już tak nie rozpamiętujmy. Słuchaj mnie, dziewczę. Co dzisiaj robisz, co?
Mhm.
<laughs>
Właśnie kładę się spać, jestem w łóżku.
Jesteś w łóżku.
Tak, tak.
A powiedz, kurwa mi tak. <laughs> A, powiedz mi. A, masz na sobie bieliznę. Czy masz na sobie bieliznę?
Tak. Tak, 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 mam kalesony. Tak, mam kalesony.
Zdejmij ją. Zdejmij ją, kurwa! Zdejmij ją! Proszę cię, Beatrice, bądź posłuszna. Chciałbym cię zniszczyć. <laughs> Kurwa. Bądź posłuszna. Zdejmij jebaną bieliznę! <laughs>
Ale <laughs> ja muszę kończyć.
Śmiej się! Śmiej się! <laughs>
<laughs>
Świetnie, świetnie. A powiedz mi, co porabiasz tak na co dzień tutaj, co? Dawno się nie widzieli.
A
Wróciłem do miasta. Powinnaś się cieszyć.
tak, bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że nadal mnie nie szukasz.
Czy ja cię szukam, czy nie? Nie jest to ważne. Powinnaś się cieszyć, że wróciłem. Nie cieszysz się. Nie jest ci...
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, kurwa, widzę cię!
Gdzie? Jak mnie widzisz, to podejdź.
Nie podejdę, bo się ciebie boję.
Jesteś bezpieczna.
Boję się ciebie, nie podejdę.
Gdzie jesteś?
Bracie.
A. Hej! Które piętro, kurwa, mów? Na które piętro wjechałaś, Beatrice? Chcę cię zobaczyć! <laughs> Dawno się nie widzieli, co? Kurwa! Jebana szmata! Kurwa jebana! Będzie tak ze mną pokrywać? Które kurwa piętro? Parter, pierwsze! Wjadę na pierwsze. Beatrice, Beatrice, kurwa! Gdzie jesteś? Jebana dziwka pogrywa ze mną. Dobra, chcą tak się bawić, to... Hej, mordo! Ty, kościotrup! Potrzebne mi $30, jesteś w stanie mi dać? Nie, to nie. Hej, masz coś do jedzenia i do picia? A, miałbyś czy nie? Witam. Czy miałbyś coś do jedzenia albo do picia, chłopcze?
Chcesz ode mnie, chłopcze?
Co?
Ode mnie, chłopcze.
Kurwa. Ja pierdolę, czy masz coś do jedzenia i do picia?
Słucham cię.
Dobra, wiesz co, to nie ma sensu. Potrzebuję coś kurwa wypić i coś kurwa zjeść. Hej, chłopcze! Ty, tak, ty. W masce, jasne. Może kiedy indziej. Ja pierdolę. Rozmowni ludzie, kurwa. Roleplay zajebany. Wiedziałem, że kurwa wrócimy na roleplay na 5 City. Hej, chłopcze! Masz coś do jedzenia i do picia.
No, co tam?
Jestem bardzo spragniony.
Nie mam, nie mam.
Kurwa.
Pietruszka.
Nie odbierasz telefonów. Bałem się, że może coś ci się stać.
Jak? Odebrałem od razu.
Kurwa! Wszystko mi się pierdoli. Miałem, kurwa, nie było mnie przez tyle czasu. Miałem już wszystko zaplanowane. Wszystko. Kurwa. Jakby mi to wyszło, wszyscy mielibyśmy dobrze. Wszyscy by byli porozstawiani po kątach i by było w końcu świetnie. <laughs>
Co się stało, Pietruszka?
Słuchaj mnie. Będziesz mi potrzebny do mojej misji.
Jutro? Nie mów, że dzisiaj.
Jutro.
Dobrze, dobrze, proszę cię, że to było jutro, bo ja, wiesz, ja kurwa zaraz spadam, nie? No dobra, chętnie jutro, dawaj, nawijaj, bez żadnych przeszkód, kurwa, mów mi wszystko, co ci leży na serduszku.
Świetnie. Diamond Smith. Diamond Smith znasz. Miał dzisiaj ślub. Nie zdążyłem na niego. A nie chciałem, żeby... Kurwa! Do tego nie miało dojść! Kto na to zezwolił?
Do tego ślubu?
Ha!
Ale ten ślub się, on nie doszedł do skutku.
Kurczę, ładny garnitur.
Świetnie. I lepiej, żeby tak zostało.
Dlaczego?
Ta dziewczyna nie jest dobra dla niego. To zwykła dziwka.
No, znaczy, no takie chodzą słuchy po mieście, nie?
Zwykła. Słuchaj, gruby, znamy się już dobrze.
No oczywiście, że tak.
Przecież mi możesz zaufać. To zwykła dziwka jest. Zwykła, zwykła latarnica, prostytutka, kukuryna, kurtyzana. Dziewczę spod portu. Takie dziewcza były na portach, czekali aż marynarze się zjadą i później je wypierdolą. Nie można takim ufać. Trzeba zaradzić jakoś temu. Diamond był dla mnie jak brat. Diamond był dla mnie jak brat. Nie mogę na to pozwolić. Nie mogę na to pozwolić. Nie na mojej warcie, kurwa.
Jutro będzie dobra okazja, jutro będzie dobra okazja.
Świetnie. Świetnie.
Jutro będzie dobra okazja, ja z Diamondem będę się zajmował jego terroryzmem. On dzisiaj został wymieniony. Jutro będziesz miał cały dzień Aneczkę wolną, nie będzie przy niej Diamonda.
Świetnie, świetnie, świetnie. Dobrze.
Tylko kurwa wstań w normalnej godzinie, kurwa stary ćpunie. O 19 masz być jutro, chuj mnie to obchodzi.
Słuchaj, oni...
Twoje treningi.
<laughs> Ja trenuję ciężko pływanie.
Dobra, w takim razie będę jutro.
Obiecujesz?
Nie mogę obiecać, ale będę, postaram się.
<laughs> Dobra, dobra, dobra.
Dobra, w kontakcie.
W kontakcie, dobranoc, Pietrucha.
Dobranoc. Kurwa, pierdolę. Ja pierdolę. Uważaj, ej! Hopie! Słuchaj.
Chłopie, kurwa, roboty, do roboty, chłopie.
Biegam,
O, masz coś do jedzenia i do picia?
A co jest tym, kurwa, Caritas?
No dobra.
Ty, trackera mam, weź mnie, kurwa, na trackera.
Ty, ej, słuchaj, bo nie wiem, nie jestem pewien, ale kurwa, przypominasz mi z głosu tak geja takiego.
Zaznacz.
Popierdoliło ci się coś chyba, dziadu jebane, skąd to masz mnie znać?
Słuchaj, może mi się pomyliło rzeczywiście.
A co ty, dziadu, kminisz tu na mieście? Ty jakiś o dziwnych porach tu się zjawiasz.
<laughs>
Ty twoje jebańco jebane.
Słuchaj, nieważne kiedy się zjawiam, ważne, że jestem. Jestem tutaj tylko w celach biznesowych. Już niedługo. Wszyscy się dowiedzą.
Ale co będziesz robić, dziadu?
Wszyscy się dowiedzą. Nie denerwuj mnie, małolacie.
Tutaj?
Bo takich jak ty już widziałem.
Dobra, sorry, sorry.
Chcesz być gangsterem, myślisz, że zrobisz napad na jubilera i coś ci się uda, tak?
Na górze jest. Nie, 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 spokojnie. Spokojnie, spokojnie, jakiego jubilera, dziadu, co się odpierdolisz? Ale fura dojebana, dobra. Weź jak mi cię zastawki jak coś.
Jadę z tobą.
Nie, nie, żeby zastawki, nie, bo ty nie ogarniesz zastawki wtedy.
Złodzieja.
Ogarnij zastawkę, nie, bo mnie będą gonić w chuj.
Nie dygaj.
Serio, serio.
Przecież uciekniemy.
Nie uciekniemy.
Masz coś do jedzenia i do picia?
Czekaj, nie mam nic, mogę cię na restaurację podwieźć, dziadek.
Jasne.
Dziadu, jaki biznes kminisz?
Handel ludźmi.
Kurwa, to grubo.
Zajmowałem się tym kiedyś, można powiedzieć, że wiem, co jest pięć.
Ty, a szukasz jakiegoś pracownika?
Szukam jakiegoś pracownika. Na razie działam sam.
Okej. To jak coś, to się odzywaj.
To jest ciężka robota, jasne. Nie mogę za bardzo nikomu ufać, sam wiesz jak jest. A słuchaj, miałbyś jeszcze pożyczyć mi $100.
<laughs> Dam ci, no.
Niby nie dużo, ale dla mnie to będzie dużo.
Ale przeleję ci.
Nie, mam na minusie konto, bez sensu.
Halo? Czekaj już chwilę, tylko... No już.
Dobra, zaraz komuś zajebie.
Dobra, dawaj, chodź, kupię ci ten zestaw.
Potrzebuję jeszcze $30 na jedzenie. Znaczy na ten.
Nie?
Uważaj, kurwa.
Odejdź,
Co ty powiedziałeś do mnie?
Uważaj sobie.
Małolacie?
żebyś odszedł.
Nie pluj się do dziadka.
Uspokój się, bo cię sprowadzę do pionu.
Ty się uspokój.
Rudy, kurwa, ciągnij się stąd.
Zejdź mi z oczu.
Ty spierdalaj.
Zejdź mi z oczu.
Fuck off.
O.
Wszystko w porządku?
Przepraszam. Dzień dobry, nazywam się Artur.
Nie ma sprawy. Dzień dobry.
Artur Little. Miło mi panienkę poznać.
Bardzo mi miło.
Co pani...